Całkowicie brudny piekarnik, przypalone rzeczy na płycie kuchennej, szybka prysznicowa pokryta kamieniem i stare zwietrzałe meble ogrodowe. Aby to wyczyścić, potrzebujesz wielu różnych środków chemicznych. Wszystko to kończy się już dziś. Twórcy pierwszego na świecie kamienia czyszczącego prezentują Pure sto MagicShine. Całkowicie naturalny, wielofunkcyjny środek czyszczący, który czyści i poleruje praktycznie każdą powierzchnię i każdy materiał oraz chroni przed nowymi zabrudzeniami przez tygodnie. Całkowicie bez chemikaliów. Brudny piekarnik dzięki MagicShine stanie się nieskazitelnie czysty w mgnieniu oka. Spalona płyta ceramiczna będzie jak nowa w kilka sekund dzięki MagicShine. Szyba prysznicowa pokryta kamieniem? Znów lśni jak pierwszego dnia. Nawet stare zwietrzałe meble ogrodowe pokazują swój prawdziwy kolor po piętnastu latach. To jest po prostu genialne. Zastanawiasz się, jak taki efekt czyszczenia jest możliwy na wszystkich powierzchniach bez chemikaliów? Pure sto MagicShine wykorzystuje moc czyszczącą Matki Ziemi. Składa się między innymi z francuskiej glinki, naturalnych płatków mydlanych i wysokiej jakości olejku cytrusowego. Kiedy pocierasz wilgotną gąbką, MagicShine wytwarza silną pianę czyszczącą. Oto talerz cynowy z osiemnastego wieku. Kiedy czyścisz powierzchnię tą gąbką, połączenie naturalnych składników w emulsji piankowej niezawodnie usuwa brud z powierzchni. Piana usuwa nawet brud sprzed dziesięcioleci. Teraz wystarczy przetrzeć ją suchą szmatką, a doświadczysz efektu MagicShine. Wszystko lśni czystością, wszystko znów błyszczy, a to, co pozostaje, to przyjemny, lekki, cytrusowy zapach. Dodatkowo delikatna powłoka ochronna zapewnia, że czystość utrzymuje się przez długi czas. Możliwości zastosowania Pure sto MagicShine są niewyczerpane. Z łatwością i bez zadrapań wyczyść całkowicie przypieczony brud z patelni w mgnieniu oka. Twój drewniany, granitowy lub marmurowy blat kuchenny znów zalśni nowym blaskiem po użyciu MagicShine. Zapleśniała fuga płytek w łazience wygląda jak nowa w rekordowym czasie. Każdy zna problem zakamienionej armatury. Dzięki MagicShine to już przeszłość. Wszystko znów lśni. Twój zlew będzie wyglądał jak nowy w kilka sekund i pozostanie taki przez tygodnie dzięki efektowi lotosu. Nawet stara, zmatowiała srebrna biżuteria znów zalśni w rekordowym czasie dzięki MagicShine. Czy twoje dzieci szaleją z kredkami woskowymi lub pisakami na drewnianej podłodze? To żaden problem z MagicShine. Wszystko znów stanie się super czyste. Twoje ulubione białe trampki są gotowe do wyrzucenia do kosza na śmieci? MagicShine sprawi, że będą tak czyste jak w dniu zakupu. Butelka zwykłego środka czyszczącego zawiera tylko kilka procent chemii, reszta to woda.
Dlatego musisz spryskać tak dużo, aby uzyskać pożądany efekt. Ale w Pure sto MagicShine nie ma wody, tylko sto procent czystej, naturalnej mocy czyszczącej. I dlatego jeden pojemnik zastępuje wszystkie te środki chemiczne na ponad rok. A teraz nadszedł czas, abyś doświadczył prawdziwej magii MagicShine w akcji. Z ekspertem Pure sto Stefanem Hoslerem i naszą gospodynią Agnes Zimmermann. Zaczynamy od testu wytrzymałości. Spalamy słodzone mleko skondensowane na ceramicznej płycie grzewczej w temperaturze tysiąc pięćset stopni. Zwykle to koniec każdej płyty grzewczej.
Nie zniszcz płyty!
Mach das Kochfeld doch nicht kaputt.
Nie martw się, wszystko w porządku.
Keine Sorge, alles gut. Wenn die Milch überläuft, brennt es ja auch richtig ein.
Jeśli mleko się wygotuje, też się przypali. Spójrz na to.
Guck dir das an.
Stefan, obstawiam, że nigdy w życiu nie uda ci się tego wyczyścić.
Also Stefan, ich wette mit dir, das kriegst du nie im Leben weg. Niemals.
Nigdy.
Diese Wette wirst du garantiert verlieren.
Gwarantuję, że przegrasz ten zakład.
Du nimmst ganz einfach
Ja.
Po prostu weź nasz Pure sto MagicShine, włóż dołączoną gąbkę do wody i teraz po prostu pocieraj nią o kamień czyszczący.
hier unseren Pure hundert Magic Shine, gehst mit dem dazugehörigen Schwamm einfach nur hier in Wasser. Jetzt einfach nur hier über den Putzstein reiben.
Bardzo ładnie się pieni.
Genau, das ist die Reinigungskraft, ohne Chemie.
Dokładnie. To jest moc czyszczenia bez chemikaliów.
Und jetzt gehe ich ganz einfach hier drüber und tupfe den Fleck jetzt erstmal nur ein.
A teraz przejadę się przez to tutaj i po prostu nałożę pianę na plamę, a potem zacznę pocierać.
Dann fange ich an zu reiben.
Wow.
Siehst du das?
Wow!
Das löst sich ja richtig.
Widzisz to?
Naprawdę wszystko rozpuszcza.
Wie sich das hier komplett schön löst?
Czy to nie wspaniałe?
Ist das nicht super? Und jetzt machen wir Folgendes.
A teraz robimy to.
Den Schwamm einmal ausspülen.
Płuczemy gąbkę raz i po prostu pocieramy nią z odrobiną wody.
Und jetzt gehen wir einfach nochmal mit ein bisschen Wasser hinterher.
Und das war's schon.
I to wszystko.
Und das war's dann schon.
To wszystko.
Das kann ja gar nicht sein, Stefan.
To nie może być prawda, Stefan.
So, und jetzt machen wir Folgendes. Jetzt gehen wir hin, nehmen ein ganz normales Haushaltstuch und jetzt machen wir ganz einfach hier komplett sauber.
Więc teraz bierzemy zwykłą ściereczkę i po prostu przecieramy to miejsce. Proszę, spójrz.
Schau mal bitte. Einmal,
Raz,
Boah.
zweimal und jetzt machen wir den Rest auch noch.
dwa i reszta.
Guck dir mal bitte das an.
Unglaublich.
Niewiarygodne.
Spójrz na to.
Ist das nicht eine Sensation?
Czy to nie jest sensacja? To jest absolutnie niesamowite.
Das ist doch wohl der absolute Hammer.
Also diese Wette habe ich mal verloren.
Całkowicie przegrałam ten zakład.
Würde ich sagen, ja.
Mówiłem.
Wenn Sie so einen Topf haben, dann haben Sie eigentlich nur noch drei Möglichkeiten.
Jeśli masz taki garnek, tak naprawdę masz tylko trzy opcje.
Die erste Möglichkeit wäre der klassische Topfschwamm.
Pierwsza opcja to klasyczna gąbka do szorowania.
Da kommst du nicht
Z nią
Aber guck mal
allzu weit.
daleko nie zajdziesz.
hier, hast du keine Chance, ja?
Słuchaj, nie masz szans, prawda?
Die zweite Möglichkeit,
Nie.
Druga opcja, klasyczna gąbka stalowa.
klassische Stahlwolle.
Aber damit zerkratzt du doch alles.
Tak, ale rysujesz nią wszystko.
Guck mal hier.
Funktioniert aber auch nicht.
I ona też nie działa.
Aber selbst das funktioniert überhaupt nicht.
To w ogóle nie działa, nie chcemy tego.
Das wollen wir nicht, weil wir machen ja neu. Denn wir haben Pure hundert Magic Shine.
Chcemy, żeby wyglądało jak nowe i mamy Pure sto MagicShine.
Und jetzt gehe ich einfach hier drüber.
Zaczynam od delikatnego przetarcia powierzchni.
Ganz leicht erstmal, ich brauche mich gar nicht anzustrengen.
Nie trzeba wkładać w to żadnego wysiłku.
Das ist halt eben das Geniale.
To jest genialne.
Wow,
Guck mal hier bitte.
Od razu
das löst sich richtig.
<laughs> Ja, guck mal, ne?
schodzi.
Innerhalb von ein paar Sekunden.
Tak, spójrz.
W ciągu kilku sekund.
Ist das nicht klasse?
Czy to nie wspaniałe?
Innerhalb von ein paar Sekunden. Und ich habe mich jetzt wirklich nicht überarbeitet.
Zajęło to tylko kilka sekund i naprawdę się nie przemęczyłem.
Und jetzt nehme ich ein ganz normales Haushaltstuch.
Teraz po prostu
Ja.
Und jetzt schau bitte, was passiert.
biorę zwykłą ściereczkę i zobacz, co się teraz stanie.
Jetzt gehe ich hier an dem Topf entlang.
Po prostu wycieram garnek
Wow.
Und jetzt guck dir mal bitte dieses Ergebnis an.
i gotowe. Czy to nie jest
Unglaublich.
Ist das nicht der Hammer?
niesamowite?
Da machst du wirklich aus alt und verbrannt wirklich neu.
Naprawdę zamieniasz stare i spalone w nowe.
Czy mogę prosić, żebyś podeszła do zlewu?
Darf ich dich mal kurz hier zur Spüle bitten, Agnes?
Ja, natürlich.
Tak, oczywiście.
Proszę, spójrz.
Schau mal bitte. Ähm, wir haben ja gesagt, dass wir einen Abperleffekt haben.
Powiedzieliśmy, że mamy efekt lotosu.
Das bedeutet, Verkrustungen oder ähnliches brauchen viel, viel länger, um hier wieder dran haften zu bleiben.
Oznacza to, że takie rzeczy jak brud i kurz potrzebują dużo, dużo więcej czasu, żeby znowu się do niego przykleić.
Und das zeige ich dir jetzt mal.
I pokażę to
Okay.
Schau mal bitte.
dzisiaj.
Schau mal.
Zobacz.
So.
Boah, das Wasser perlt
Naprawdę ładnie spływa.
Guck mal.
richtig schön ab.
Guck mal bitte.
Spójrz, możesz to
Ja?
Super.
naprawdę dobrze zobaczyć.
Das kann man sehr schön damit sehen. Einmal drüber gehen und fertig, das
Przetrzyj raz i to wszystko.
Schon. Und das, meine ich, ist natürlich ein absolutes Top-Ergebnis.
Myślę, że to absolutnie najlepszy wynik.
A teraz zajmiemy się tym całkowicie zatkanym, tłustym filtrem od okapu, który normalnie byłby do wyrzucenia.
Teraz po prostu przyłożę gąbkę do brudu.
Jetzt gehe ich ganz einfach hier drauf und tupfe jetzt erstmal hier ein.
Bez większego wysiłku.
Schau mal.
Ohne großen Kraftaufwand.
Ohne großen Kraftaufwand.
Bez większego wysiłku.
Po prostu wycieram.
Einfach nur tupfen.
Genau.
Ja,
Dokładnie tak.
So.
Coś się już dzieje.
da tut sich schon ein bisschen was.
Genau. Jetzt gehe ich hier auch mal so ein bisschen rüber, ja, indem ich
Ale teraz przechodzę przez to jeszcze raz, tym razem trochę pocierając.
Ja.
hier so ein bisschen reibe dann.
I już możesz zobaczyć, że brud cudownie schodzi.
Ja.
Und man kann schon sehen, dass sich die Verschmutzung schon wunderbar löst.
Zmywamy wodą wszystko, co tam było. Teraz wypłuczemy to, a następnie wytrzemy z pomocą wody.
Gehen wir nochmal ins Wasser. Guck mal, das ist alles da drin gewesen.
Ja.
Jetzt gehen wir nochmal ins Wasser und gehen nochmal mit herkömmlichem Wasser ganz
Po prostu zwykłej wody. Już możesz zobaczyć, co się tutaj dzieje.
Schon ein
normal passiert.
To już działa.
Effekt da.
Aber innen drin ist es halt auch noch nicht richtig sauber.
Ale w środku nie jest jeszcze naprawdę czyste i dlatego robimy
Und deswegen machen wir jetzt Folgendes.
Ja.
następującą rzecz.
Wir gehen mal eben hier in dieses Aquarium rein und
Zanurzmy filtr w naszym akwarium i teraz coś
Ja.
dann zeige ich Ihnen was.
zobaczysz.
Jetzt bin ich gespannt.
Jestem ciekawa.
Schau mal bitte, es läuft da schon raus und jetzt guck mal bitte.
Wkładam do wody i sama zobacz.
Stefan, das Wasser wird ja immer dreckiger.
Woda robi się coraz brudniejsza.
Also da sieht man schon den perfekten Effekt, dass sich das Fett löst.
Wyraźnie widać doskonały efekt. Tłuszcz się rozpuszcza.
Tak, zdecydowanie.
Ja, absolut. Schau mal bitte. Einfach mal ein bisschen hin und her oder den Wasserhahn da drüber laufen lassen.
Wystarczy poruszać filtrem w wodzie lub spłukać. Ten efekt jest
Und jetzt schau
Genau.
absolutnie niesamowity.
mal bitte, was wir hier gelöst haben.
Przede wszystkim zagłębienia filtra są czyste.
Das ist doch wohl mal der absolute Hammer.
Boah.
Vor allen Dingen auch innen drin ist das Vlies wunderbar sauber.
Każdy, kto kiedykolwiek czyścił piekarnik, wie, jak to jest żmudne.
Jeder, der schon mal einen Backofen gereinigt hat, weiß, wie mühsam das ist.
A potem zawsze trzeba używać tych chemikaliów z ich ostrym zapachem.
Und dann immer die Chemie mit dem ätzenden Geruch. Mit Magic Shine geht's wie von allein.
Magic Shine robi to praktycznie sam.
Es löst sich wirklich sogar der hartnäckigste Schmutz und am Ende duftet es ganz leicht nach Zitrus, richtig frisch.
Naprawdę rozpuszcza nawet najbardziej uporczywy brud, a na końcu pachnie bardzo delikatnie cytrusami.